Dzień dobry Państwu. W tym filmie przedstawię, czym jest Risk Management, czyli zarządzanie ryzykiem. Zarządzanie ryzykiem jest częścią nowoczesnej ochrony Bitdefendera GravityZone, która nazywa się E R A, czyli tak zwany Endpoint Risk Analytics. Odpowiada ona za zapobieganie atakom na naszą infrastrukturę poprzez zmniejszenie podatności naszych systemów operacyjnych na zagrożenia. Przejdźmy do zakładki Zarządzanie ryzykiem. Bitdefender przygotował tak zwane wskaźniki, które w praktyce są obszerną, gotową listą konfiguracji systemów operacyjnych Windows oraz ich zalecanych ustawień. Ta lista została przygotowana pod kątem maksymalizacji bezpieczeństwa naszej firmy. Zarządzanie ryzykiem przyrównuje ustawienia naszych systemów operacyjnych do tych wskaźników i na podstawie ich zgodności z tymi wskaźnikami, z tą gotową listą, wystawia ocenę podatności na zagrożenia dla całej naszej firmy w skali liczbowej, co Państwo teraz widzą na ekranie. W zakładce Zagrożenia bezpieczeństwa, Błędne konfiguracje, mamy te podatności systemu operacyjnego wylistowane. Możemy kliknąć na każdą z nich, przeczytać informacje na jej temat i zdecydować, czy jest nam potrzebna do codziennej pracy bądź nie. Ja akurat tutaj kliknąłem U A C niezabezpieczony, czyli kontrola konta użytkownika systemu Windows. Jeśli ta konkretna funkcja nie jest nam potrzebna do codziennej pracy, możemy ją zaznaczyć i wyłączyć, klikając Napraw zagrożenia. Dzięki czemu na wszystkich komputerach to ustawienie zmieni się zdalnie na zalecane przez Bitdefendera pod kątem maksymalizacji bezpieczeństwa. Jeśli korzystamy z tej konkretnej konfiguracji i nie chcemy jej włączać bądź wyłączać, tak, bo to już zależy od tych wskaźników, jak są zalecane przez Bitdefendera, możemy tą podatność zignorować, tak, w przypadku, gdy jest ona nam potrzebna w codziennej pracy, jak na przykład udostępnianie plików, tak, czyli protokół S M B. Jeśli jest nam potrzebny w pracy, możemy odszukać taką podatność na liście i ją wtedy zignorować, żeby nie wyświetlała się nam więcej w konsoli.
Bardzo ważne jest, aby uważnie przeczytać, czym są te podatności i przekonać się, czy dana funkcja systemu operacyjnego właśnie na pewno nie jest nam potrzebna, a dopiero później będziemy mogli podjąć decyzję o ewentualnym, o ewentualnej zmianie konfiguracji tego ustawienia. W drugiej zakładce znajduje się podatność aplikacji. W tym miejscu wylistowane są nasze aplikacje i ich podatności na podstawie tak zwanych list C V E. C V E według definicji na stronie Mitre jest to lista publicznie ujawnionych luk w zabezpieczeniach cybernetycznych, które można bezpłatnie wyszukiwać, wykorzystywać i włączać do produktów i usług zgodnie z warunkami użytkowania. Tak więc Bitdefender wyświetla nam luki w zainstalowanych na naszych komputerach aplikacjach i dzięki temu mamy podstawy, żeby sprawdzić, czy są dla nich dostępne przykładowo jakieś aktualizacje. Jeśli posiadamy dodatek do Bitdefendera GravityZone, który nazywa się Zarządzanie aktualizacjami, z tego miejsca możemy zdalnie wymusić aktualizację konkretnych zaznaczonych aplikacji. Ostatnim elementem są tak zwane ryzyka zachowania użytkownika. Część, ta część elementu zarządzania ryzykiem sprawdza w praktyce, gdzie poruszają się użytkownicy systemu Windows, jak się logują, gdzie się logują, a następnie wyświetlają nam się o tym informacje w konsoli. Mamy tutaj ogólny wgląd, w jaki sposób użytkownicy stosują się do podstawowych zasad bezpieczeństwa. Widzimy na przykład politykę haseł, jaka, jakie stosują użytkownicy, tak? Czyli w tym przypadku, czy hasło jest w ogóle wymagane. Nie jest, czyli jest to już podatność. Czy hasło wygasa, czy nie. Czy jest odpowiednio długie i skomplikowane. Tak więc mamy wgląd w podstawowe zasady bezpieczeństwa, które stosują użytkownicy i jeśli je łamią, będziemy mogli na przykład na podstawie tej listy zaplanować dla naszych pracowników jakieś dodatkowe szkolenie z zasad bezpieczeństwa. Dziękuję za uwagę.